Także nie ma tego pomnika przyjaźni polsko-radzieckiej, rozebrany, ale on był pokaźnych rozmiarów, nawet dość duży. I tutaj kamery go strzegły. Tu jedna kamera, widzę, że jeszcze się ostała. Nawet niektórzy mówią, że jest niepodłączona, ale w parku przecież kamera musi być. Także ten dziad jest nagrywany z wielkim łbem, małe oczy, który napada. Proszę Państwa, no jeżeli tutaj napadają w Parku Skaryszewskim, były morderstwa i nieraz, czemu oni nie rozgłaszają? Kiedyś w Rzeczpospolitej czytałem, że na Czapelskiej chłopak, taki facet, który tam zresztą w domu sam rzadko przebywał, zaprosił tutaj kogoś właśnie z tego parku. Ten go czy związał, oczadził. Mało facet nie umarł, się nie zaczadził na śmierć, ale pogotowie przyjechało, odratowało człowieka, ale nie wiem, chyba umarł jednak. Chyba umarł, właśnie o to chodzi, że umarł, proszę Państwa. No i kamery namierzyły tego, który wychodził, bo czapeczkę tylko wziął. Jest psychiczny z tego parku, czapeczkę ukradł.